Niektórzy lubią różowe jedzenie, niektórzy żółte, a niektórzy niebieskie. Postanowiliśmy wziąć pod uwagę gusta wszystkich i zrobiliśmy fajny, wielokolorowy challenge. Miłego oglądania. Pachnie jak czekolada.
Hmm.
Trzeba się upewnić.
Yes!
To przecież oczywiste. Czeka nas prawdziwa uczta. Wow, jeszcze więcej smakołyków.
Awesome!
Jakie piękne pączki. Żelkowy miś też wygląda świetnie.
Cool!
Lubię ser, ale nie jestem pewna, czy dobrze będzie się komponował z czekoladą. Co się dzieje?
Hmm.
Moja fontanna zrobiła się serowa.
How sweet!
Tak, teraz mi się to podoba. Oj, chyba wyciągnęłam pochopne wnioski.
No!
Misiu, nie patrz na to.
Let's go.
Ale wiem, komu to posmakuje. To gryzonie! Boję się gryzoni! Nie przejmujcie się krzykami, moi kochani. Częstujcie się. Już wszystko zjedliśmy. No w końcu.
Oh.
Teraz moja kolej.
It's my turn.
Pączki z czekoladą to najlepsze połączenie ever. Fontanna zmieniła kolor na różowy. Jaka pyszna polewa.
Mmm.
Pokryję nią wszystkie pączki naraz. Co za pyszności, nie mogę przestać.
Mmm.
To było niesamowite.
Mmm.
Okay.
Zostałem tylko ja. Zaczynamy, misiu.
Wow.
Fontanna zrobiła się niebieska.
Wow.
Ale ekstra. To świetny dodatek do żelków.
Awesome!
Uwielbiam. Kontynuuję. Co za szczęście. Andy, co z tobą? Zmienił się w kosmitę.
It's got me!
Nie rozumiem, dlaczego tak krzyczycie?
What the? Hmm. Hmm.
Czy co mój palec?
Jak on to robi? Ale fajnie! Teraz mam supermoce. Kto tu jest? A, słabo mi. Mnie też. Ale jesteście wrażliwe.
Hmm.
Czeka na nas coś magicznego.
Hmm. Okay.
Musimy się szybko dowiedzieć, co to jest.
Hey, here we go!
To burgery!
Awesome!
Wyglądają niesamowicie.
Cool!
Bingo! I love you.
Yeah!
Wręcz się zakochałam.
What?
Jest jedno ale. Burgery w ogóle nie pasują do słodkiej polewy.
Let's go!
No, musimy to sprawdzić. Kate, twój burger się zmienił.
Yahoo! Fantastic! Great!
Zrobił się słodki.
How sweet!
To jest teraz ciasto burger. Jaka pyszna truskawka. Też bym z chęcią spróbował. Dobra, dobra, nie będę ryzykował. To wszystko jest dla mnie.
Aww.
Mmm.
Ale to jest słodkie.
How sweet!
Aż brak mi słów.
Oh my God! Wow!
To był najlepszy burger, jakiego kiedykolwiek jadłam. Mam nadzieję, że i moją porcję czeka taka cudowna przemiana. Coś poszło nie tak. Teraz to kawałek lodu.
What?
Co ja mam z tym zrobić? Nie da się go ugryźć.
It's my turn!
Mam nadzieję, że u mnie wszystko wyjdzie.
Yahoo!
Hey, you!
Ew.
Co za paskudny zapach.
Ew. Oh. No, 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 please!
Tylko nie to! To ser pleśniowy.
Okay.
Smakuje nawet gorzej niż wygląda. Zaraz zwymiotuję. To obrzydliwe, nie mogę na to patrzeć. No, czuję się o wiele lepiej. Co prawda ta książka będzie musiała trafić do kosza.
Wow!
Fontanna nadal wygląda bardzo apetycznie. Zgadzam się.
Yes!
Okay, here we
Tylko nie cytryny. Nienawidzę kwaśnego. A ja znowu mam żelki. Sorry, ale to moje lody wyglądają najlepiej. Może słodka polewa zniweluje ten kwaśny smak cytryn. Co to jest?
Ooh, what's it?
Muszę spróbować.
Okay.
Mmm, smakuje jak duży cukierek.
Oh my God!
Chyba chciałaś powiedzieć kwaśny cukierek. Jestem pewien, że żelkowe oczy będą słodkie. Mmm, nie mogę się doczekać, żeby ich spróbować.
Mm.
Ale gdzie się one podziały?
Where?
What?
Hmm.
A, tu są.
Oh my God!
Te oczy mnie obserwują. Wydaje ci się. Wygląda apetycznie. Nie wydaje mi się.
Wow! Hey!
Okay.
Moje lody to dopiero będą pyszne. Muszę dodać do nich polewę.
Oh.
Kate, a co tam jest?
Where?
A ja położę to tutaj.
I don't know.
Co to za oko? Boję się! No proszę, teraz wyglądam jak jednorożec. Mmm, to jest pyszne. Nie miałam co do tego wątpliwości.
I'm waiting.
Jestem gotowy.
Oh my God!
Jaki wielki arbuz.
What?
Lepsze to niż surowa ryba.
Oh no!
Ale super, znowu miałam farta. Co za pyszny krem.
Yahoo!
Hey!
Od czego mam zacząć? Wypróbuję ciosy karate. Ten arbuz jest żółty. Nietypowe.
Okay.
No cóż, spróbuję. Smakuje mi. Będę jadła dalej. I jeszcze jedna łyżeczka. Ale to dużo pestek. No, muszę się ich pozbyć. Emma, co ty robisz?
Oh.
Nic takiego, po prostu będziesz moim celem przez jakiś czas.
Precyzyjne uderzenie. Zlitujcie się nade mną.
Hey, here we go!
Przecież to ja będę musiał zjeść tę śmierdzącą rybę. Nie, nie jestem gotowy. Co to jest?
Oh, really?
Dobra, dobra, spróbuję. Patrzcie.
Here we go!
To jest paskudne. Ochyda.
No.
Już nie tknę tego. A ja z przyjemnością zjem cały tort. Zacznę od kremu. A teraz spróbuję to wszystko razem. Kate, skoro tak ci się podoba, to możesz się cała w nim zanurzyć. Co ty zrobiłeś? To był żart. No bardzo zabawne, naprawdę.
What?
To właśnie nazywam muzyką. Stop. Dokąd to? Co tu się dzieje? Suzy, co robisz? Kim są ci ludzie? Nie wchodź na mój teren, przecież to ustaliłyśmy. To pracownicy, którzy pomogą mi upiększyć moją część. Upiększyć? Przecież nie budujesz tu pałacu. A skąd wiesz? Może i pałac. Może pan wchodzić, proszę.
Wow!
Pokaż mi ten plan. Ej, oddaj to! Stój, nie możesz przekroczyć linii. No i dobra, już skończyłam. Dziękuję, oto zapłata zgodnie z umową. Ale mi to plan.
Yeah.
Zaraz pokażę ci, jak zmienić pokój w coś naprawdę fajnego. W mgnieniu oka mogę stworzyć fajny domek pod łóżkiem. To będzie odjazd. Stawimy to tutaj i nie ma potrzeby zatrudniania pracowników. Co prawda poduszki nie chcą się trzymać. Co robisz? To był mój pomysł. Domek pod łóżkiem. Wstydź się, złodziejka. To nie był twój pomysł, żeby zrobić sobie domek pod łóżkiem. Nie oskarżaj mnie. W moim domku będzie o wiele fajniej. Kurczę, wiem. Jess, możesz na mnie patrzeć i mi zazdrościć. Bardzo dobrze się tu bawię. Właściwie to ja też zamierzam sobie zrobić fajne miejsce. Wow, zniżki na zabawki. Muszę odwiedzić ten sklep.
Ręce precz, niczego nie dotykaj, możesz tylko patrzeć. Dobra, dobra, ja tylko patrzę. Nikt nie odważy się zabrać moich zabawek. Zwłaszcza za darmo. Wow, to Huggy Wuggy. Ręce! Pamiętam. Wow, a więc jest tu też wielki Huggy Wuggy. Oczywiście nie mam tyle pieniędzy, ale myślę, że rozwiążę ten problem, dopóki ochroniarz nie patrzy. Co się dzieje? Czuję, że coś jest nie tak. Ale co? Cześć, jak leci? A, gadająca zabawka! Pomocy! Muszę pilnie dostać się do mojego sekretnego pokoju. Jakie to straszne. Mam nadzieję, że nikt mnie tu nie znajdzie. A ja mogę się zrelaksować i odpocząć. Witaj, kaczuszko. Opowiem ci, co właśnie zobaczyłem. Co za tchórzliwy ochroniarz. Ale ja nie jestem złodziejką, to wszystkie pieniądze, które mam. Mam nadzieję, że wystarczy. Suzy, spójrz! Też mam co położyć pod łóżkiem. I jest to coś znacznie fajniejszego niż zwykły koc. To jest koc Huggy Wuggy. Tak, Jess jest trochę dziwna. A teraz nadszedł czas na udekorowanie mojego pokoju plakatami i innymi fajnymi rzeczami, które stworzą przytulną atmosferę. Tak, mi też by się to przydało. Haha, mój domek wygląda fajniej niż twój. Ale to nie potrwa długo. Wymyślę sposób na upiększenie mojego pokoju. Co wy tu zbudowałyście? Tatusiu, mogę pożyczyć twoją torbę? Nie, chcę różową torbę, a nie plecak. Chcę być uczennicą.
Bye bye.
Bardzo dziękuję, jesteś taki dobry. Tu jest pięknie, zbudowały prawdziwy pałac. A, kto to jest? Huggy Wuggy. To świetna ochrona przed wszystkimi intruzami. Dzień dobry, w końcu przyniosłam mój esej. Czy mogłaby pani go sprawdzić? Jasne, najwyższy czas, Suzy. Pewnie jest pani głodna. Może ma pani ochotę na jabłko? Akurat mam tu przy sobie. No nie odmówiłabym. Oj, przepraszam, to przypadkiem. Następnym razem bądź ostrożniejsza.
To moja szansa. Przykro mi, ale potrzebuję tej tablicy. Znalazłam. Hej, Suzy, gdzie jesteś? I gdzie jest moja tablica? Jak mam teraz prowadzić lekcję? Dobra, najważniejsze to się nie martwić. Znam sposób na wyrzucenie z siebie emocji. Proszę bardzo, a masz, złodziejko! Jabłko mówisz? A masz za jabłko, za tablicę! Jess, teraz mam coś o wiele fajniejszego niż twoje plakaty. Mogę narysować każdy plakat, jaki chcę. Możesz patrzeć i zazdrościć. Co? Skąd wzięłaś tablicę? Do czego w ogóle jest ci potrzebna? I tak nie umiesz rysować. Ja nie umiem rysować? To ty nigdy nie rysowałaś. Zaraz ci pokażę. Co ty? A psik! Wiesz, to naprawdę ci pasuje. Jakbyś tak właśnie miała wyglądać. Bardzo zabawne. Przez ciebie muszę się umyć. Pomysł z tablicą był genialny. Co może być fajniejszego niż wielki rysunek, który zawsze można zmienić?
Hmm.
Pokój należy uzupełnić słodkimi zabawkami, na przykład ta lampa w kształcie jednorożca. Lampa? Komu potrzebna jest twoja lampa, gdy ma się cały sznur lampek? To raczej ty możesz mi zazdrościć. Tak, jest pięknie. Ojej, naprawdę. Co mam robić? Mój jednorożec wygląda teraz żałośnie. Zgadzam się, nie może się równać z moimi lampkami. Co robić? Ja też potrzebuję czegoś fajnego. I chyba wiem, gdzie można to dostać. Mam jednego małego przyjaciela. Jestem Hulk, zły i przerażający Hulk. Hej, Quentin, pomożesz mi? Potrzebuję twojego misia, mogę go wziąć? Mojego misia? Ale ja go uwielbiam. Dlatego nie, nie możesz. W kogo jesteś taki chciwy? A gdybym ci dała na przykład Nutellę? Oczywiście jestem tylko dzieckiem, ale nawet ja zdaję sobie sprawę, że to za mały słoiczek. Jaki chciwus! A co z chipsami? Pringles?
Oh my.
Chipsy? Tak, chętnie bym je zjadł, ale to nie wystarczy, potrzebuję czegoś innego. Dobra, został mi tylko kubełek lodów. To wystarczy? Wow, tak, daj mi je. No to mogę wziąć misia. Dobra, po prostu daj mi te lody. Hurra, dzięki ci bardzo, Quentin. Muszę już iść. Co to jest? Gdzie są lody? Oszukałaś mnie. Nie da się oszukać Quentina. Muszę natychmiast udać się do mojego domku.
Patrzcie, moi wierni przyjaciele, ta dziewczyna mnie oszukała. Trzeba coś z nią zrobić. Narysuję na jej zdjęciu wąsy. Widzę, że Pikachu jest zachwycony tym pomysłem. Tak, jestem geniuszem zła. Dobrze ci tak, Suzy. Uff, chyba jeszcze nie zorientował się, że go oszukałam. Ale udało mi się zdobyć misia. Wreszcie będę mogła zrobić sobie prawdziwe niebo. Chmury, które świecą różnymi kolorami.
Yeah.
Och, to jest piękne. Muszę tylko włączyć światło. Rewelacja. To się nazywa oświetlenie. To lepsze niż jakiś tam sznur lampek. Na pewno będę głodna, więc lodówka pełna różnych smakołyków mi się przyda. Lodówka? Dokładnie, ale taka mi nie wystarczy. Chyba wiem, gdzie mogę znaleźć większą. Mamo, przepraszam, później to zwrócę. Ojej, dokąd zmierzasz z taką dużą lodówką? Jedzenia nigdy za wiele. Co? Gdzie jest nasza lodówka? A gdzie są naczosy? Były dla gości. Nic nie rozumiem. Co tu się dzieje? Gdzie to wszystko przepada? Nie można się odwrócić nawet na chwilę. Mam nadzieję, że uda mi się chociaż uratować ciasto. Stop! Wiedziałam, że to ty. Jestem taka wściekła. Muszę natychmiast iść do mojego domku. No co jest, pajączku? Przyszłam, żeby się odstresować. Powinieneś wiedzieć, jak ciężko jest być matką nastolatki. Ale tutaj mogę zapomnieć o wszystkim i po prostu się zrelaksować. No, od razu inna sprawa. Lepiej już się czuję. Gdzie ty byłaś? I skąd masz ciasto? Jesteś po prostu zazdrosna, bo nie masz tortu. I co zamierzasz z nim zrobić? Wypić herbatę z Hagi Wagi.
Nie przeszkadzaj mi. Mogłabyś się podzielić tym z przyjaciółką. Jestem taka zmęczona leżeniem. Fajnie jest mieć telewizor. Można obejrzeć tyle fajnych rzeczy. Widzisz, Jess? Ja się wcale nie nudzę. Właśnie, potrzebuję telewizora. Chyba znowu zgłodniałem. Pójdę do kuchni wziąć jakąś przekąskę. Bardzo potrzebuję telewizora. Mam nadzieję, że tata zrozumie. O, cześć! Co słychać? Yy, cześć! Nie musisz się martwić. Właśnie zobaczyłam, że y, twój telewizor jest przekrzywiony. Wielkie dzięki. E, czekaj, a gdzie jest mój telewizor? Mała złodziejka! No kto to widział? Kradzież w biały dzień. Wstydź się, muszę iść do domku. Kochanie, przyniosłam ci coś do picia. Chcesz kolę? A, wiem, gdzie on jest. Co ty tam robisz? Ojej, zamknij drzwi, jak ci nie wstyd! Co zrobiłaś? To telewizor tatusia. Nie jest ci wstyd? Mnie? Po prostu jesteś zazdrosna. Teraz mogę oglądać i słuchać, czego tylko chcę. Nie, to jakieś nudy. No a tego sobie posłuchamy. To okropne, nie wytrzymam tego. Jestem już zmęczona, znowu mi się nudzi.
Blah.
A mnie czeka wspaniała zabawa. Zobacz, co przyniosłam. To prawdziwa bitwa taneczna. Zaraz cię załatwię. Obserwuj i ucz się. Co? Co ja cię pokonam? Raczej ty obserwuj i się ucz. Jak super! Zgadzam się! Wygrałyśmy! Gratuluję! Siostrzyczko, musimy to robić częściej. Zgadzam się. No to co, bawimy się dalej? Tak! Aby nie przegapić podobnych zabawnych i niezwykłych challenge'y, subskrybuj multido i napisz w komentarzu, czy też chciałbyś mieć w domu taki przytulny domek. No i oczywiście zostań z nami.